Cześć, siemano wszystkim, lecimy dalej z odcinkiem w Wiedźminie trzy. Lecimy sobie teraz kończąc misję. Czekajcie, bo źle się wysłowiłem. Lecimy teraz, kończymy, yy, hala, kończymy misję na tej wysepce. <laughs> Się kurczę, nie mogłem wspomnieć na początku. Yy, będziemy kończyć tą, yy, to zadanie, tą misję. Myślę, że spokojnie sobie popłyniemy akurat tutaj do, tej, do tego wybrzeża, bo to jest akurat trochę takie, jak to powiedzieć, samotny znacznik. Obrobimy sobie te wyspy, jak nam czas pozwoli i postaramy się ogólnie tutaj tą część zrobić, tak jak pomyślałem, więc zapowiada się ciekawy odcinek, a nie wiem jeszcze skąd weźmiemy łódkę, więc pewnie będziemy mogli płynąć wpław, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co to nam potrzebna jest płotka. <laughs> Dawno nie byłem tak zakręcony na początku odcinka. Um, sprawdźmy, co nas tu... Co tu się ukrywa. Chcę powiedzieć dużo rzeczy naraz. Nie wiem, wy też pewnie mieliście tak kiedyś, że chcecie powiedzieć wiele rzeczy naraz, ale no mówicie jedno słowo, więc nie da się wszystkiego powiedzieć od razu. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale poprzedni odcinek, jak i ten, ma o wiele lepszą jakość pod kątem wizualnym, ponieważ dałem więcej tutaj tych naszych bitrate'ów, więcej tutaj tych F P S-ów, czy F P S-ów, no więcej ogólnie widać, że to jest ostry obraz, więcej yy, bardziej płynny. Jezu, naprawdę dzisiaj jestem zakręcony. Dobra, mniej się ekscytować. Mam jakąś wieżę? Była tu kiedyś wieża. Czemu to jest, no... A, to jest gniazdo harpii. Weszliśmy do jakiegoś gniazda i nie wyjdziemy. No już myślałem. Gdzie spadają? No chodźcie tu. One kurcze skaczą i są ciężkie tak do ubicia. Cyk. Jak one są dosłownie w górze, daleko, daleko, wiecie, gdzieś tam więcej stóp niż... Jestem dzisiaj naprawdę zakręcony. Jeżeli harpie są za wysoko, czy tam syreny, i one spadają, to one w końcu mogą się ocknąć z tego, jakby to nazwać, amoku. No i nie trafiłem znowu.
Kurczę, żeby był jakiś jeszcze inny sposób na nie. No co, co się zawiesiła? To jest nieuczciwe. I ostatnia nam została. Czy one nas trują jeszcze? Ej, znowu nie to, co chciałem. Musimy się tak przespać, bo przede wszystkim sobie wtedy zregenerujemy yy, nie H P, ale eliksiry. Ale nie powiem, przydałby się taki modzik, gdzie idziemy po prostu spać i nam się całe H P regeneruje, to byłoby spoko. Chociaż większa trudność w tym momencie jest. Też nie jest też tak źle z drugiej strony. No. Yy, gniazdo potworów. Gdzie ono jest? No te harpie pewnie.
Tu gnieżdżą się harpie.
Oczywiście. Od jednych do drugich. <laughs> Nie.
Bydlaku.
Z mieczem na nie. No. I po harpiach. W sumie to ta wyspa jest taka w miarę bezpieczna, jakby się przyjrzeć. Bardzo spoko. Cyk, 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 zabieramy wszystko. I teraz którą stronę musimy płynąć? Pewnie gdzieś tutaj blisko morza. Tę stronę. Tylko ja bym sobie wziął akurat jeszcze ten statek. To pójdziemy sobie do statku. Do tej szalupy. W sumie to tego statkiem nazwać nie można. Bardziej szalupy. Popłyniemy. Tylko tak, żeby się Geralt tutaj nie zabił. Co to za topielce tu się wzięły? Żeby jeszcze świat Wiedźmina wyglądał w ten sposób, że potwory, które zabijamy, one się nie respią z powrotem, co nie? To by było całkiem interesujące. A potwory odnawiają się dopiero po jakimś tam czasie, na zasadzie nowy rozdział i powiedzmy te potwory się znowu odnawiają, respią. To by mi się podobało. Tylko że tam był znacznik, a ja nie wiem, czy my znacznik tu mamy odblokowany. Mamy już odblokowany, dobra. No to wskakujemy. Hop. I się nam zaciął Geralt. Ty serio się zaciął? Co jest z nim? Mogę go trochę popchnąć? Geralt! Co jest z tobą?
Coś tu się pobugowało chyba. Musiałem odskakiwać, widzieliście. Śmieszna sprawa. My sobie od razu na mapie zaznaczymy nasz teren, gdzie płyniemy. Gdzieś tutaj słyszałem, jest na mapie, właśnie, ale nie do końca yy, pamiętam, czy to było na Skellige, czy w Novigradzie, gdzieś Nowi-, Novigradu, gdzie się kończy mapa i nurkujemy. Znajduje się ogromny potwór, którego możemy wyczaić, no... O kurczę. Wieloryb. <laughs> Którego możemy wyczaić, to jest taka jakby hybryda, smok, coś takiego wodny. No, na pewno widzieliście, jeżeli oglądacie Wiedźmina nałogowo, interesujecie się tematyką, to na pewno wam gdzieś po drodze mógł się skipnąć taki, taki potwór. Dobra, nie ma co gadać, płyniemy powolutku. Kiedyś to się strasznie męczyli, jak byli na łódkach. To długo płynąć można. Szczególnie jak nie ma motorka z tyłu. E, to już w ogóle. Dobra, pany i panewki, wchodzimy do środka. Wyciągamy kuszę. Kolejny. Dawaj go. Jak zabiliśmy, to płyniemy dalej. Zabieram szybko te rzeczy. Spodziewałem się, że tu jest fest zimna woda. Co to za czerwony skarb? Zbroja jakiegoś Tuszena, coś takiego. Tu też jest coś takiego. O co tu chodzi? Dobra, orąbaliśmy sobie trzy skrzynki, to możemy płynąć chyba na wyspę? Tak mi się wydaje. Znowu coś się zbugowało, nie miałem tego pokazanego. Spodziewałem się, że te wyspy są przed nami, te, które musimy obrobić. No to dobra, no to lecimy. Ostatnio te materiały, które dla was robię, to są takie... Dużo ważą ogólnie, bo wiecie, zwiększyłem sobie bitrate, jakość w ogóle materiału i no trochę to waży. <laughs> Więc ogólnie gdybym nie miał tych y, peł-, całego pełnego dysku, w sensie y, pustego dysku, y, a przynajmniej w większości, to byłoby ciężko z wrzucaniem, bo część materiałów zawsze robię tak wam, że wrzucam, ale potrafię mieć odcinki, które były na przykład dwadzieścia odcinków temu, nie? Yy, więc tak to u mnie wygląda. O proszę, jak tu się... Szkodziłem? Szkodziłem. No trudno się mówi. Czy to jest bazyliszek? Ty, ale nie mi na, na pięści. Czemu ja mam w ogóle? Nie te rzeczy, co, co powinienem mieć. Okej, jakiś chyba krytyk wszedł, nie? Sobie go oskurujemy. Proszę wszystkie rzeczy. To było to gniazdo potworu. Potwora. Jakieś tam śmieszne przedmioty mamy, ale tu są wszyscy wybici, to, to nie ma co zbierać. Może ewentualnie jeszcze tutaj. Jakaś kartka lis? No nie, wytępił ich wszystkich. No dobrze. Nie wiem, czy byśmy płynęli naokoło. No tak czy siak będziemy musieli płynąć. Co jest, cofniemy. Cofniemy się do łódki. Będziemy sobie pływali. Jesteśmy normalnie piratami tutaj. Nie ma co. Ops, dawaj. Ty zbugowany Wiedźminie. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subka, jeżeli jesteście nowi na kanale. Bo wiecie, ja wszystko oglądam. <laughs> Śledzę was. Każdego pojedynczo. Dobra, idziemy sobie w prawo. Trochę dalek-, daleką drogę wybrałem, ale może coś się, coś będzie ciekawego tutaj wstąpię. Brakuje tutaj czegoś takiego jak chmurka Kinto, coś takiego jak w Dragon Ballu albo w Wukongu. <laughs> Żeby to szybciej podróżowało. Wiecie, latało, większy fan z tego byłby. Dobra, widzę skrót. Najwyżej na mieliznę walniemy. Zatonie. Aha! No tak! Łódka tu już zaraz w ogóle.
Ja cię kręcę. Ile ich jest? Już? Mogę puścić tą... Geralt, weź ty puść tą kuszę. Dobra. Puszczaj to! No ja nie mogę się puścić tego. Ale przynajmniej się pozbyliśmy większości, jak nie wszystkich potworów. No bank, tu jest skarb jakiś. Jak coś zwisa tutaj w postaci skrzyni, to wszystko. Możemy stąd spływać. Brzydko wyglądają te potwory na tej wodzie. Fuj. Zapraszam do pływania, do sterowania. Teraz tak, jak już mamy to obrobione, pojedziemy sobie do, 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 do tej zatoki, bo później nie będzie tam się chciało pewnie. A to jest nieopodal. Ta łódka jest w stanie, ta łódka jest w stanie krytycznym już. <laughs> Gdzie jest to miejsce? To jest ta wyspa. Piekuśna. Są ogólnie te góry, nie wiem czy wiecie. Część was może tego nie wie. Ale to ci starsi widzowie tak powyżej, no myślę, że powyżej dwudziestu lat to pewnie to ogarniają, że te góry powstają na zasadzie takiej, że płyty tektoniczne się ruszają pod kątem zbliżenia się dwóch płyt tektonicznych, które w teorii są oddzielone. Wszystko, nie ten miecz. One się wypiętrzają, tworząc góry. Halo? A, to tutaj! Gdzie tu mamy nurkować? Ja tu sam nurkuję, wy nie. Jak zwykle trzeba się wynurzyć. Bo tlenu zabraknie, a to jest głęboko. Już czuję. Już czuję, że to jest głęboko.
Albo jest jakieś wejście w, do statku tam pod spodem. Ty śmieciu! Widzieliście, jak szybko podpłynęła? Śmiertelne, krytyczne obrażenia. O to chodzi. O to chodzi. No ja tu nic nie widzę. Gdzie czai? Tam coś jest? Nie, to z, z, z tego, z węża. A tam jest skrzynka! A ja już ten się martwiłem, że nie znajdę tego dzisiaj. A tak, to ukryte było. Bardzo floreny pozabierane. Trochę takie bibeloty to są. Mało warte, nie wygląda mi to tam dużo, dużo warte. No chociaż tyle. Dobra, moi drodzy, będziemy sobie na tamtą wyspę, którą widzimy tam naprzeciwko, centralnie na środku monitora płynąć. Tylko teraz tak, trzeba sobie to wszystko poznaczać. Yy, nie, tutaj na, na morze od razu pójdziemy w ten sposób. No. Logiczne, logiczne. Żeby jeszcze z tego morza były jakieś takie, wiecie, fajne rzeczy, typu na przykład takie trójzęby, coś takiego. To by było jeszcze, jeszcze w ogóle ciekawsze. Chociaż bogowie nordyccy i tak dalej. Tutaj, ani, a greccy to już w ogóle. No to bardziej mi takie do, do nordyckich mitów, mi to się przypomina, te wierzenia tutaj, co są w Wiedźminie. A greckie to miałyby już swój klimat, coś na zasadzie God of War, tylko że tam, no wiadomo, Kratos tam wszystko sieka. Dzień dobry państwu, jest was czwórka. Wszyscy do mnie płyną. Dobra, pozabieraliśmy wszystko. Ty też? Mam coś dla ciebie, hehe. Dawaj, dawaj, lecimy. I do góry.
Ładnie wygląda ten Wiedźmin. Jeszcze upiększyć go jakimiś modami graficznymi, myślę, że to jest niepotrzebne. Chociaż nagrałem wam bardzo fajny odcinek z jednego moda, który dodaje takie realistyczne, realistyczne, no nie wiem jak to... No nie! Łódka nam zatonęła! Przez jakąś głupią... Przez to nam zatonęła. Przez nie wiadomo co. Będziemy musieli się wpław przepłynąć do tego miejsca. <laughs> Jakie jaja! Ojej. Czyli do tej wyspy, okej, no to tutaj jeszcze nie jest daleko. Ale tamta wyspa już była trochę dalej. No. Przydałaby się jakaś taka tratwa, żebyśmy mogli sami skraftować, stworzyć to do pływania, wiecie o co chodzi? Czwórka, piątka. Najchętniej to ja bym je wszystkie w wodzie ubił. Szóstka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurde belek. Kartofelek. No, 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 no. Dobra, tego jednego możemy sobie ubić ręcznie. Chociaż te nasze H P nie jest jakieś takie zbytnio proszące się o bitwę. Jak on w ogóle zaatakował? No to jeszcze jednego paszkwila. I do widzenia. Ślepa genia. Cóż to jest? Góry. Nic ciekawego. Są takie, wiecie, śmieci, bibeloty, aby żeby po prostu po, podnajdywać sobie tutaj te rzeczy wszystkie na wyspach. Dobra, i w tę stronę. Aha. O, widzę chyba wys- yy, łódkę. Jesteśmy uratowani, <laughs> ale jaja. Nie no, to była akurat nieopatrzność. Yy, brak opatrzności nad tą łódką. Ale nie, one na, na brzegu one są. O nie. Wszystkich jeszcze jeden? Dobra. Gdzie płyniemy? Zgaduję, że do statku trzeba wejść. Płynąć.
Boję się, że jakbym tam wpłynął, to bym już nie wypłynął. Gdzieś na bok? Trzeba wypływać, bo to mało czasu. One, two, three, go. Co jest? Geralt, coś ty chciał zrobić. Tutaj obkrążyć ten łajbę. Zgaduję, dobra, gdzieś tutaj przy końcówce powinno być. Dobrze schowany ten skarb jest. Tylko gdzie jest ta dziura właśnie? Gdzie mamy wpłynąć? A! Właśnie. To byś tak od razu złapał. Jest ta woda tutaj jeszcze bardziej niż tam w, w głąb wyspy. Nie wiem, czy też na to zwróciliście uwagę. Czy to jest ta nasza wyspa, do której musimy dopłynąć? Tak. Mamy tutaj dwie, dwie, dwie znacz-, dwa znaczniki. My zregenerujemy od razu hapeki. A, to się taki obóz zrobił tych potworków. W sumie jak to jest daleko od y, ludzi i tak dalej, to niech se żyją, nie? Nie robię nikomu złego. Ale jak to jakiś krwiożerczy gówna, no to lepiej ich ubić z drugiej strony. Skóra. O, ostrze Tirtiohari jakieś. Dokładnie, Geralt. Mam wrażenie, że ta wyspa jest troszeczkę skopiowana. W poprzedniej, co byliśmy. No coś jeszcze jest, tak? Czy minęliśmy już to? Zatoce. Zatoce, a tutaj nie mamy, nie mamy żadnego statku. Będziemy się musieli cofać na piechotę. No dobra. No dobra.
Karpie? Nie. Syreny tam są. My to umiemy parkour. O, padła od jednego ciosu. Padać do wody. One są takie kurduple małe. No dawaj. No i git majonez. Się nawet nie chcę po nich zbierać tych rzeczy. To sobie zbierzemy te rzeczy o tu. Bardziej wartościowe, mam nadzieję. No, takie sobie. Takie sobie pewnie jakiś stary statek kupiecki, jakiś mały, z małym zaopatrzeniem. No. Dobra, wypływaj Geralt stąd. Nie możesz teraz tego zrobić? Ale czego?
Ależ wieje.
Typowy tekst Geralta. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, że oglądaliście i zostawcie po sobie kciuka w górę, jak dotarliście do końca. No i jak nie macie, to subka też zostawcie, żeby być na bieżąco. Dzisiaj byłem mega zakręcony, więc nie wiem, o co chodzi. <laughs> Trzeba odpocząć. No, więc idziemy teraz oglądać co innego na kanale. Trzymajcie się. Cześć.